Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Szanowni Państwo, zbliża się koniec kampanii wyborczej, to jest dobry czas na podsumowanie. Proszę mi nie przeszkadzać, kodziarstwo. Jeszcze raz Wam mówię, nauczcie się kultury, nauczcie się kultury, nauczcie się kultury.
Jakie kodziarstwo? Jakie kodziarstwo?
Państwo, jeszcze raz, Platforma nie rozliczyła się z żadnej afery, która wypadła podczas kampanii wyborczej, którą poznaliśmy Obywatelskiej.
No nie było żadnej afery właśnie.
Afera Banasia.
Po drugie, chcę Państwu powiedzieć, ale słuchajcie, ale zakłócanie konferencji prasowej, wiecie, że to jest,
Gdzie jest Banaś? Gdzie jest Banaś? To są kłamstwa zwykłe, co pan mówi.
Idź pan stąd i nie przeszkadzaj, no już daj spokój, no człowiek.
wiecie, przecież widzieliśmy, że siedzieliście w siedzibie Platformy Obywatelskiej, która was opłacała.
Gdzie siedzieliśmy?
Widzieliśmy, mamy zdjęcia.
Gdzie?
Platforma was dzisiaj przesłała
Gdzie
Pan
po to, żeby nie
adres?
siedział w Ministerstwie
Adres. Pan kłamie.
usłyszeć prawdy.
Sprawiedliwości w
Żeby nie usłyszeć...
Dlaczego pan kłamie?
hejterstwie.
Przedstawia teraz, tak?
Panowie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, szanowni państwo.
Będziemy kłamać na konferencji.
Platforma Obywatelska, która przysłała dzisiaj tutaj ludzi, żeby przeszkadzali nam na konferencji prasowej, dlatego, że mają nadzieję, że ludzie nie usłyszą prawdy.
Jeszcze raz to kłamie. Nie przysłała nas Platforma Obywatelska. Tak informuję, bo pan Patryk kłamie.
Chcę Państwu powiedzieć, usłyszą prawdę.
Kłamie pan, nikt was nie przysłał.
Bez względu na to, co będziecie mówili, usłyszą prawdę. Gość, który tworzył sok z buraka, dalej jest zatrudniony w warszawskim ratuszu Rafała Trzaskowskiego.
Gdzie?
Ponieważ, jak Państwo widzicie, to jest kultura, która jest reprezentowana dzisiaj przez ludzi, których wysłano specjalnie, żeby przeszkadzać podczas konferencji prasowej.
Łże pan, nikt nas nie wysłał.
Ale pan nas nazywa złodziejami?
Przepraszam, pan mnie nazwał złodziejem?
Pan nas nazywa złodziejami?
Tak.
Wiedzieć.
Jeszcze raz.
Cieszę się, że jesteście z Platformy Obywatelskiej,
Pan się tak nie denerwuje.
Nie jestem.
bo tacy
Pan kłamie, nie jesteśmy z Platformy Obywatelskiej.
Pan się tak nie denerwuje.
dzięki takim ludziom jak wy wygramy wybory.
Nie jest, a pan jest z PZPR-u, panie Jaki.
Wygramy wybory. Ja jestem z PZPR-u, urodzony w 85 roku, proszę pana, się pan...
Tak, jak ja z Platformy, to pan z PZPR-u. Pan jest Polska Zjednoczona Prawica razem.
Proszę pana, dobrze. Jeszcze macie coś do powiedzenia?
Co z tym Banasiem?
Ludzi, których wspieraliście, wsadzamy do więzienia.
Ale nie na mnie to nie właśnie.
Dość waszego postępowania, koniec tego zachowania.
A Banasia wsadzicie?
Całe szczęście. Proszę Państwa, przeniesiemy konferencję prasową na teren Sejmu, dobrze?
Niech pan idzie za barierki, niech się pan przyzwyczaja.
Dobrze, idźcie do Neumanna, idźcie do Neumanna.
Pan się tak nie denerwuje.
Wasz kolega Neumann.
Niech się pan przyzwyczaja, bo te kraty będzie pan oglądał niedługo.
Nie, bo ja nie jestem przestępcą.